O, witam, witam drogie rybki. Kwiecień już mamy. No piękny miesiąc, bo już zacznie wszystko kwitnąć. Nareszcie, już miejmy nadzieję, że nie będzie zimy. A chciałam Wam bardzo serdecznie i mocno podziękować za to, że mnie oglądacie, za to, żeście mnie zaprenumerowali i polubili. I jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę mnie zaprenumerować i polubić z paluszkiem do góry. A cieszę się bardzo, bo jest Was coraz więcej oglądających i jestem z tego bardzo zadowolona i dumna, bo to mi daje takiego kopniaczka, aby dalej to po prostu robić, bo lubię robić to, co robię i robię to, co lubię. To jest najważniejsze. No, jeżeli chcecie mieć prywatnie rozłożone przeze mnie karty, to pod każdym moim wideem jest informacja, jest moja strona internetowa i mój e-mail. Wejść na moją stronę internetową i w pierwszym rzędzie zawsze zapłacić. Taka sesja kosztuje $50 i trwa 20 do 30 minut. I robię to przez Skype'a, przez telefon, albo Wam mogę wysłać prywatne wideo, które jest bardzo teraz popularne i nie jesteście związani z czasem. Ja też. Także proszę w pierwszym rzędzie zawsze zapłacić, żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących, a ja od 3 do 6 dni zawsze dam o sobie znać. I przedyskutujemy, co dalej. No, 7 kwietnia mamy nów księżyca. No i oczywiście nowe intencje. Piszemy nowe intencje, moje drogie rybki. Wypisujemy to, co chcemy mieć, do czego chcemy dojść. Nasze marzenia, cele, co potrzebujemy. Wypisujemy, czytamy to głośno, a na końcu palimy. Palimy, no i oczywiście popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już wszechświat i aniołki zaczną nad tym pracować. To jest też energia. A 22 kwietnia mamy pełnię księżyca. I wypisujemy niechciane intencje. To, czego nie chcemy mieć w życiu. Negatywnych emocji, negatywnych ludzi, negatywnych sytuacji czy jakichś aspektów. Wypisujemy.
A nawet i osób. Wypisujemy, czytamy to głośno, a na końcu palimy. Palimy, a popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już wszechświat, Bozia i aniołki zaczną nad tym pracować. I będą, bo to też energia. No i to by było tyle. Piszcie do mnie komentarze, bo bardzo je lubię czytać i zawsze na nie odpisuję. Także moje drogie rybki, waszą pierwszą kartą na miesiąc kwiecień jest powściągliwość. No, widać tutaj, że masz czystą wizję, co chcesz po prostu osiągnąć. I wcale się z tym bardzo nie spieszysz. Po prostu dajesz sobie na to jakiś czas, aby się upewnić, że to, co robisz, będzie zrobione jak najlepiej możesz. To też mówi o jakichś wyższych, duchowych podejściach, czy też nauce. I to, co robisz, jeśli chodzi o rozwój właśnie duchowy, po prostu pobierasz jakieś nauki spirytualne, duchowe, to ci po prostu pomoże w tej twojej podróży wewnętrznej, duchowej. Jesteś po prostu wewnętrznie spokojny, czy spokojna, droga rybko, z tym, co po prostu robisz. I wiesz doskonale, że to wszystko po prostu znajdzie się w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. A piątka jest piątka kielichów, odwrotnie jest twoją drugą kartą. To jest karta, która przedstawia wartości i wiedzę, jaką po prostu posiadasz i czego tak naprawdę chcesz i co może sprawić, że będziesz o wiele szczęśliwsza, rybko. To jest po prostu błogosławieństwo, ukryte jakby błogosławieństwo, ok? Które się praktycznie kryją za tym, co już przeszłaś. Czy czymś też zostałaś, coś nie poszło po prostu tak, ale było tam duże rozczarowanie. Ale jak przejdziesz przez tą transformację, to po prostu uwolnisz się i będziesz aż dosłownie ściskać te nowe możliwości, jakie ci się ukażą. Czasami też oznacza uczucie takiej stagnacji, jakbyś była zamknięta, ale to było już w przeszłości, to już jest za tobą. Bo ciągle stawiasz sobie pytanie, o ja, co by gdyby. I tym sposobem nie jesteś w stanie po prostu skoncentrować się na tym, co jest pozytywne. To są po prostu uczucia głęboko zakorzenione, których praktycznie ciężko żałujesz. No, piątka jest też numerem zmian, ok?
Numerem zmian i chcesz, żeby te zmiany zaszły. I chcesz je po prostu do swojego życia wnieść. I wniesiesz, z tego co widzę. Bo to jest as kielichów. To jest początek miłości, szczęścia, współczucia, zrozumienia. To jest po prostu początek nowej miłości, a także i odnowa starej też może być. Możesz zacząć jakiś nowy związek, czy też przyjaźń, albo nawet i romans. I będziesz po prostu wiedzieć, będziesz czuł, jak motylki ci w brzuszku <laughs> latają. I będziesz za to praktycznie, droga rybko, bardzo wdzięczna, bo zdasz sobie sprawę z tego, że to jest ktoś, z którym możesz dzielić naprawdę wspaniałe połączenie, że będziecie się rozumieć i będziecie nadawać na tych samych falach, że tak powiem. Pozytywna energia będzie tutaj po prostu stworzona i będziesz się czuć z tym bardzo dobrze i będziesz się czuć bardzo dobrze i będziesz widzieć bardzo dobrze też i świat dookoła siebie. To jest też i energia, połączenie się z wyższą energią niż twoja, jeśli chodzi o duchowość. Po prostu połączysz się z swoim światem wewnętrznym, ale z wyższą energią niż twoja. To też może oznaczać jakiś kreatywny projekt, albo nawet i ciążę. To może być zarówno ciąża i twoja, jak i kogoś z twojego bliskiego otoczenia, bo to są rozłożenia generalne, więc może się tyczyć ciebie albo kogoś z bliskiego otoczenia. Jednym słowem to będzie czas na to, żeby dawać. A jeśli chodzi o pracę, to oznacza po prostu promocję.
Dostaniesz jakiś bonus albo posuniesz się wyżej w pracy, albo też możesz zmienić po prostu pracę na całkiem lepszą, nie dość, że finansowo, to jeszcze emocjonalnie przyniesie ci to satysfakcję. A jeżeli z kolei nie masz pracy, to już do ciebie po prostu nadchodzi i na pewno ją dostaniesz. Arcykapłan, ale odwrotnie, i to jest karta wyjątkowo spirytualna. Ponieważ to są rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc to może być i ktoś, kto jest spirytualnie niespełniony jeszcze, ok? Bo jesteś jak taki rewolucjonista, ale młody rewolucjonista. Możesz mieć jakiś konflikt, kłopoty z rodzicami albo z osobami urzędowymi, ok? Na jakimś wysokim stanowisku. To może być ksiądz, może być lekarz, może być adwokat, może być sędzia, może być jakiś prawnik. To może być też i nawet twój ojciec, albo ktoś, kto będzie się zachowywał jak właśnie twój ojciec. To może być też twój boss czy bossowa, albo ktoś, kto jest po prostu na wyższym stanowisku. I ta osoba po prostu rządzi z żelazną ręką. I rządzi i wymaga od innych, aby byli posłuszni i grzeczni.
I w tym wypadku możesz nie mieć wyboru, tylko po prostu słuchać i się do tego dostosować. Duchowo jednakże musisz więcej uwagi poświęcić swojej energii wewnętrznej, żebyś mógł wydostać tą mistrzowską, wewnętrzną swoją energię. Jednym słowem i pobrać lekcje. Jednym słowem rozwijać się po prostu duchowo. Czytaj, pisz, maluj, pisz dzienniczek czy zeszyt wdzięczności, medytuj, zapisz się na yoga jakieś classes, pray, to znaczy pray, módl się, idź w naturę, kontempluj, po prostu rozwijaj swoje horyzonty duchowe. Czytaj na ten temat, jeżeli nie wiesz nic, to zacznij czytać, zacznij po prostu coś robić ze swoim wnętrzem duchowym, bo to na dłuższą metę przyniesie ci bardzo dobre rezultaty. Ja cały czas mówię, mamy w dzisiejszych czasach YouTube. Medytować 15 minut dziennie. Rano wystarczy 2-3 minuty. Zacząć od pozytywnego słowa dzień. I wtedy cały dzień nam minie po prostu pięknie. Nie dopuszczać negatywnych słów czy nawet myśli, bo myśli to też energia. Pamiętajcie, że to jest wibracja, myśl jest wibracją i jak wibrujesz, tak do ciebie to wraca. Także rozwijajcie się i dziękujcie Bogu za wszystko, co macie. No i oczywiście kartę aniołka wyciągniemy. Doreen Virtue. Doreen Virtue. Już jest późno, ale chcę dokończyć. Chyba jeszcze resztę będę musiała jutro dokończyć. Dla rybek. Dla ryb. O. No dobrze. Upadło.
Atena. Już ktoś miał Atenę, tylko nie wiem kto. Atena. Siła daje bezpieczeństwo. Wiesz, jak być silnym i kochającym, co przynosi korzyści tobie i innym. Atena. To jest Atena dla was. I przesłania anielskie też Doreen Virtue. O, wróciło się. Nie ma się czym martwić. Jesteś bezpieczny, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. Nie ma się czym martwić i Atena. I magiczne czasy. Zobaczymy, co wam magiczne czasy powiedzą. Też piękne karty. Jody Bergsman. No i oj, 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 oj. Healing. Healing. Czyli uzdrowienie. Bless all in need of healing. Czyli błogosław wszystkich, którzy potrzebują uzdrowienia. Hope and love. Nadzieja i miłość. Spirit grant us strength and wisdom. Duszki, proszę, dajcie nam siłę i mądrość. Guide us to the path of wellness i prowadź nas na drogę well-being, dobrego życia. Inaczej o wellness albo wspaniałości. Czyli healing, nie ma się czym martwić i Atena. Healing, nie ma się czym martwić i Atena. No i to by było tyle, moje drogie Rybki, dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wspaniałego kwietnia i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie o pomoc, a będzie Wam dane. Do widzenia.